Znany między innymi z popularnego dwójkowego programu Europa da się lubić, hiszpański Polak albo polski Hiszpan Conrado Moreno gościł 28 maja w ostrowskim Rubinku. Przyjechał na spotkanie z młodzieżą na zaproszenie nauczycielki języka niemieckiego Jadwigi Pecko. Nie wszyscy uczniowie mogli oczywiście uczestniczyć w tym spotkaniu, ale ci, którzy mieli tę okazję, gromkimi brawami podziękowali dyrektorowi za zaproszenie Conrado.
Brawa dla pana dyrektora.
Brawa za zorganizowanie spotkania należały się również pani Jadzi Pecko.
Konrado, ty na pewno masz repertuar i dużo umiesz.
Nie będę śpiewał, więc...
Nie będziesz śpiewał, dobrze?
A jednak śpiewał, wprawdzie nie sam, bo miał pomocnika, ale za to jaki efekt.
Tomek, Tomek, Tomek. Tomek Mariachi i va a cantar la canción Desperado. Sí. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor.
Dalej, dalej, dalej. Jeszcze nie ręczę.
Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor.
Aj, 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 aj.
Jeszcze nie. Malarz zmienia kontakt wzrokowy także na scenie. Y andando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy.
Ay, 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 mi amor, ay, mi morena de mi corazón.
Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar al sol. Mariachis me acompañan. Musi być jakaś choreografia, Tomek. Me gusta tocar guitarra, paseando lo mejor.
Ay, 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 mi amor, ay, mi morena de mi corazón. Ej!
Brawo dla Tomka! El arzobispo de Konstantinopla se quiere ser arzobispo Konstantinopolitana. Tak, nawet ja nie wiem, czy dobrze powiedziałem.
Conrado pokazał, że świetnie mówi po hiszpańsku, nikt na sali go nie zrozumiał, za to wszyscy byli ciekawi, co go w Polsce zaskoczyło, co go denerwuje w Polakach, jak odbiera nasz kraj, jaka jest Hiszpania, ale od początku.
Wiecie, jak się przywitać po hiszpańsku? Bardzo dobrze, ale buenos dias oczywiście to jest dzień dobry, hola to jest cześć. Dlatego wszystkie ole w Hiszpanii czują się tak szczęśliwe, bo cały czas coś do nich woła. Pierwsze to, co mnie zaskoczyło w Polsce, to ilość blondynek. Tu co prawda nie widzę tylu blondynek.
Pytania dotyczyły również symboli Hiszpanii, a takim sztandarowym jest, jak wiadomo, corrida.
No, jeśli chodzi o corridy, to zaraz oczywiście wam powiem krótko, jak to jest z tą corridą. W ogóle połowa Hiszpanów jest za, druga połowa jest przeciwna. Ja parę lat temu spełniłem swoje marzenie, takie od dzieciństwa, bo brałem udział w takiej gonitwie byków. W życiu tak szybko nie uciekałem.
Ale było na pewno ciekawie. Toreadorzy w Hiszpanii są postrzegani często jak gwiazdy, jak piłkarze, jak aktorzy, są no, takimi ikonami dla wielu ludzi.
Niektóre pytania były dość osobiste.
To komu kibicujesz? Liga Hiszpańska. Real Madryt czy FC Barcelona?
A komu ty kibicujesz?
Nie wiem, ile kibiców Barcelony jest na sali.
Nie, słuchajcie, ja się napotykam nieustannie z kibicami Barcelony w Polsce, także mam problem. Bo ja akurat kibicuję Realowi, ale to dlatego, że pochodzę z Madrytu i to tak jest.
To cóż, dziękujemy. Gracias, tak się mówi?
Gracias.
Gracias, tak?
Gracias.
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 Gracias. Nie, nie, nie dam rady. Dziękujemy. Dziękujemy.
Ja nie lubię czytać.
Ale to są same obrazy. Obrazki. Same obrazy.
Dzięki. W Polsce się całuje rękę, tak?
Mimo że rozentuzjazmowany tłum, głównie fanek, nie miał najmniejszej ochoty, by go szybko wypuścić, Conrado znalazł na szczęście chwilę na rozmowę z nami i trzeba przyznać, że prywatnie to naprawdę bardzo naturalny i sympatyczny chłopak. Conrado, jesteś w Ostrowi nie po raz pierwszy. Powiedz, jak się czujesz w naszym mieście?
Bardzo dobrze, blisko mojego domu, także właściwie można powiedzieć, że jakbym tylko źle się poczuł w Warszawie, to mogę wpaść w samochód, właściwie wsiąść w samochód i wpaść do was do Ostrowi.
Dziś przyjechałeś na zaproszenie szkoły, którą my tu w Ostrowi popularnie nazywamy Rubinkiem. Powiedz, a jak ty wspominasz swoją szkołę? Czy to było w Madrycie?
Tak, ale zanim powiem o moich wspomnieniach, to w ogóle zanim trafiłem do tej szkoły, to pomyliłem się i wpadłem do drugiej szkoły, bo nie wiedziałem, że jest drugi zespół szkół numer 1. Myślałem, że taki zespół, zwłaszcza numerze 1, będzie tylko jeden. W Ostrowie okazało się, że jest druga szkoła, prawda? Przy ulicy Roweckiego. Wpadłem do gabinetu pana dyrektora. Pan dyrektor pyta, a o co chodzi? <laughs> Jestem zaproszony do was.
Ale chyba byli tą pomyłką zachwyceni.
Nie, pan był troszkę zdezorientowany, ale natychmiast wyjaśniłem, szukałem nauczycielki, pani Jadzi, z którą tutaj byłem umówiony i ponoć pani Jadzia także u nich pracuje, ale okazało się, że to jest nieporozumienie, trafiłem w ogóle do innej szkoły, ale sympatycznie, bardzo miły, naprowadził mnie tutaj do szkoły właściwej i już tu jestem. Jeśli chodzi o moje wspomnienia ze szkołą, to są bardzo różne. W Madrycie szkołę wspominam bardzo nie najlepiej, dosyć źle. To był taki okres buntowniczy, w którym faktycznie, tak jak wielu pewnie młodych ludzi albo jeszcze młodszych, buntuje się przed szkołą, przed nauką. Też byłem takim trochę leniwym uczniem i miałem swoje różne problemy, ale trzeba było przejść. W momencie, w którym przyjechałem do Polski, a przyjechałem dawno temu, jeszcze uczyłem się w Polsce, w polskiej szkole nawet, a później w liceum. Musiałem się zmotywować, a to ze względu na naukę języka, inny poziom nauczania.
Znacznie wyższy poziom nauczania jest w Polsce niż w Hiszpanii.
No podobno.
Tak, to prawda. W związku z tym musiałem się naprawdę przyłożyć, żeby cokolwiek było z tej nauki i to pomogło.
Powiedz, często pewnie cię o to pytają, czy w sercu czujesz się bardziej Polakiem, czy bardziej Hiszpanem?
No, jeśli chodzi o mnie, to porównując innych na przykład bohaterów programu, z którego ja się wywodzę i niektórzy mnie kojarzą, jestem akurat innym przykładem, tak? Bo są i cudzoziemcy w 100%, którzy faktycznie przyjechali do Polski i to jest zaskakujące, czemu przyjechali. W moim przypadku jest to łatwiejsze, bardziej naturalne. Moja mama jest Polką, także jestem mieszańcem, tak o sobie mówię. Jestem Hiszpanem i Polakiem, czuję się jednym i drugim. Serce ja uważam, że mam polskie, ale duszę hiszpańską, tak? Tak to tłumaczę.
Ale nie lubisz, jak mówią o tobie macho?
Nie, myślę, że to jest bardzo takie pejoratywne znaczenie i macho mi się kojarzy w ogóle z takim prymitywnym facetem, który jest skupiony chyba tylko i wyłącznie na sobie i nie dba o uczucia swojej wybranki, czy w ogóle otoczenia. Także, ale taki stereotyp jest często przypisany, prawda, kulturom południowym, czy to Włochom, czy Hiszpanom i z tym się spotykałem.
Stałeś się bardzo popularny dzięki programowi Europa da się lubić. Powiedz, kiedy zaczęła się twoja przygoda z tym programem?
Program rozpoczął się już 5 lat temu. Nagraliśmy 2 tygodnie temu ostatni odcinek, także plotki często nas pytają o końcu tego programu. Potwierdzam, są prawdziwe. Ale program przede wszystkim promował nie osobistości, nie jedną osobę, jedną postać, ale wszystkich, prawda? Pewien zespół ludzi. Dlatego też trzymamy się blisko siebie. Mamy swoich znajomych, swoich bliższych przyjaciół z programu i wszyscy.
No właśnie, ale dlaczego na swojej oficjalnej stronie pod hasłem Przyjaciele wpisałeś tylko Elizabeth Dudę i Kevina? Czy z pozostałymi uczestnikami nie czujesz się tak bardzo zżyty?
Tak naprawdę to nie jest to strona tworzona przeze mnie, ale przez agencję artystyczną, z którą współpracujemy.
No to oni ci wybrali przyjaciół?
I tak to zostało zrobione, dlatego że współpracują z Elą i z Kevinem, dlatego oni są wpisani jako przyjaciele i na zmianę, prawda? Ela też ma przypisanego Kevina, pewnie mnie, a Kevin też Elę i mnie z kolei. Ale w ogóle przyjaźnie się, jeśli chodzi o takie przyjaźnie, to przede wszystkim z Elą, która jest fantastyczną osobą francuską, która ma polski charakter chyba i temperament, z Kevinem, który jest polskim strażakiem, można powiedzieć, i z Paulo, z Włochem, także na pewno o bardzo włoskim temperamencie. Ale mimo tego końca programu będziemy się trzymać blisko siebie, to z pewnością. Program był pewnego rodzaju przygodą. My tak naprawdę no, w ogóle nie wiedzieliśmy, ile będzie trwał.
No właśnie, jak on wpłynął na twoje życie?
Przypuszczaliśmy, że będzie trwał do momentu referendum Unii Europejskiej. To nigdy nie był program polityczny i nie miał w zamiarze przekonania Polaków w ogóle co do wyjścia do Unii Europejskiej, ale przede wszystkim poznanie opinii, prawda, cudzoziemców o Polsce. Także Polacy mogli się nauczyć wielu rzeczy o innych kulturach jednocześnie, także to miało dwa bardzo pozytywne aspekty. A Dzisiaj każdy będzie zajmował się swoją pewnie karierą, swoją drogą. Wpłynęło to na nas na pewno bardzo dobrze w dużym stopniu, prawda, bo dzięki temu jesteśmy gdzieś tam rozpoznawalni, możemy też robić rzeczy, których byśmy nie robili, prawda, dzięki temu otwiera to horyzonty, czy to praca gdzieś w radio, czy jakieś nagrania. To są rzeczy, o których wiele osób, prawda, marzy i gdzieś tam te drzwi zostały otwarte. Teraz zależy od nas, jak to wykorzystamy.
Czy ta popularność, którą zyskałeś, pomaga ci w życiu, czy jednak już trochę męczy?
Z popularnością jest bardzo różnie, prawda? Tak jak powiedziałem, każdy o tym marzy, każdy chciałby sobie to wyobrazić. Tak naprawdę trzeba mieć do tego ogromny dystans i jeśli chodzi o mnie, to ja nie czuję się osobą popularną, ale gdzieś tam rozpoznawalną. W Polsce bardzo często i łatwo się przypina miarkę gwiazdy komuś, prawda? Bo jest takie zapotrzebowanie pewnie, ale absolutnie taką gwiazdą ani ja, ani inni się nie czujemy i zwłaszcza to, że mówimy o sobie jako o grupie, chyba świadczy o tym przede wszystkim. Ale no, plusem jest na pewno to, że ludzie są w dużym stopniu życzliwi, uśmiechają się, można rozmawiać często z osobami, których w ogóle się nie zna. Są oczywiście też i minusy, bo ludzie też są i krytyczni, często są albo zazdrośni, albo niemili, prawda? I to się spotyka, ale człowiek tak naprawdę wysłuchał tylu różnych spraw i tylu różnych komentarzy, że jest przyzwyczajony. Ja osobiście jestem chyba jedną z osobą z programu, która miała najbardziej przykry incydent, prawda? Wypadek gdzieś tam na planie Europy da się lubić, słynny moment z skuterem, tak, które to właściwie opanowało internet nie tylko w Polsce, ale także i znajomi w Hiszpanii pytali mnie o to.
Motorem?
I to był duży cios, znaczy cios, bo raz, że wypadki zdarzają się, każdy pewnie ma, prawda, albo zdarzył mu się wypadek w życiu i nie analizujemy, dlaczego się wydarzyły, po prostu są, nie wiadomo nigdy dlaczego i dlaczego w siebie trafiają, na szczęście nic się nie stało, ale to, że gdzieś tam zostało upamiętnione w internecie i ludzie oczywiście komentują, bo mają prawo, ale komentarze są bardzo różne, często bolące, prawda, bo osoba, no, ze względu na to, że nie ma dystansu, sama przeżyła to na sobie, na własnej skórze i to był na pewno szok, to trzeba mieć ogromną skorupę wokół siebie, żeby przyjąć te różne komentarze albo w ogóle ich nie słuchać.
Conrado, czym zajmujesz się na co dzień?
Ja na co
Zwłaszcza teraz, kiedy już nie będzie nagrań programu.
dzień jestem jeszcze wiecznym studentem. Oczywiście nie mam się czym chwalić, ale mam nadzieję, że teraz będę miał troszkę więcej czasu, żeby zakończyć ten swój rozdział w życiu. A w ogóle na co dzień to dzięki właśnie programowi zajmuję się konferencjerką, gdzieś tam jeżdżę po Polsce, prowadzę różne imprezy. A przy okazji, gdy tylko mam czas, przyjmuję takie zaproszenia do szkół czy do różnych szpitali. To są spotkania zawsze charytatywne. Właśnie tym minusem tej popularności są plotki, które gdzieś tam czasami się pojawiają, mówiące o tym, że niektórzy jeżdżą do szkół za pieniądze, prawda? Absolutnie, nigdy tak nie było, to jest dla mnie wielka przyjemność, ale plotki są plotkami i zawsze będą.
Gdzie spędzisz tegoroczne wakacje?
Ja wakacje zawsze muszę spędzić w Hiszpanii, przynajmniej 2 tygodnie, choć marzyłbym o miesiącu. Wakacje bez Hiszpanii to nie są wakacje.
Conrado, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam.
Rozmowa z tobą była dla mnie naprawdę największą przyjemnością.
Muchas gracias. Dzięki.
Dzięki.
Adios.